Lights, camera, action, it's all set. Family time we won't forget. Got the vlog rolling, it's online. Sharing moments, oh, it's so fine. Kids are laughing in the backyard.
Czy to myszka Miki? Placuszki bananowe. Pod spodem naleśnik. Ja mam naleśniki. Truskawki. Kausia. Mam na obiad dzisiaj curry, sos i keto ryż. Pokazałam tak Lili. I ona ciągle teraz pije i właśnie mi tu krzyczy, że miałam się napić. Tak się troszkę pomalowałam, bo robiłam makijaż próbny na jutro. No jest, czajcie, 12:55, a ja zjadłam obiad. Wstaliśmy dzisiaj o 5:30. W sumie wszyscy wstaliśmy, tylko że Piotrek pojechał do pracy. I pierwszy raz jem tak wcześnie obiad i w ogóle udało mi się zrobić tak wcześnie obiad. Bo Lili miała drzemkę od 9 do 10:30 jakoś, poszliśmy od razu do sklepu. No i zrobiłam, to jest oczywiście wersja curry wege, czyli z halloumi. Ale jest to biedna wersja, bo bez cebuli i bez imbiru. Ale jest ciecierzyca, halloumi, więc jest białko. Ale pyszne. To? Nie będę ci zjadać. No i dzisiaj pogoda jest taka średnia. Aczkolwiek niby, no nie jest aż tak zimno. Więc tak. Dasz mi. Teraz by się przydało coś. Kawka. Ej, dzień dobry kochani, nie będę dzisiaj za dużo nagrywać, ale dzisiaj jest ta impreza, co nie jest piątek i chciałam wam pokazać. Myłam wczoraj włosy, ale bez odżywki i bez maski. Zaplotłam warkocza. I teraz je rozpuściłam, bo się... Zrobiłam już make-up, bo nie wiem jak to będzie. Impreza jest na 18, o której wyjedziemy i w ogóle. Więc zrobiłam sobie takiego po prostu i przed chwilą to rozpuściłam. W sensie nie warkocz, warkocz już rano, tylko takie miałam zawinięte i te włosy są tak piękne, tak lśniące. Idealnie na imprezę dzisiaj. Ale jest ogólnie mega zimno. Ale zobaczymy jak to będzie. Może coś mi się uda nagrać. Chociaż outfit.
<laughs>
Dobra, mi się idziemy.
Idziemy. No już spinacz. Zakosiłam bratu koszulę, bo nie wzięłam żadnej.
Mega.
Idziemy zobaczyć, co tu mają za śniadanko. Poszłam spać o 3:00. Zresztą więcej wam powiem później. Hej moi kochani, melduję się z Bydgoszczy. Taka jest pogoda. Jesteśmy w hotelu Brzoza i powiem wam, że pierwszy raz naprawdę śpię w hotelu po jakiejś imprezie. I myślałam, że mi tak będzie lecieć i lecieć, ale w sumie wstaliśmy przed 7:00. Byliśmy w Biedronce, to musieliśmy iść do bankomatu, bo obok jest Biedronka. Byliśmy sobie na śniadaniu o 8:30 z Piotrkiem jeszcze i Piotrek pojechał przed chwilą, już jest po 9:00. A my sobie z Niunią tutaj siedzimy i jest tak fajnie. Wiedziałam, że to zrobię jak... Kochanie! No i co teraz? Teraz są mokre skarpetki? Tak właśnie wziął prysznic, ja też. Żeby było nam po prostu przyjemniej. A Lili tutaj jest za ślisko, nie mam jej płynu i jakoś tak. No i ogólnie ten pokój to jest zasługa tak naprawdę tylko mojego brata i jego dziewczyny Magdy, którzy pomyśleli o tym, że my nie mając z kim zostawić dziecka, bo jest to im, jakby Lili zostaje tylko z Piotrkiem i z moją mamą. Nawet jakby miała zostać z mamą Piotrka czy cokolwiek, no to ona jest w Radomiu, co nie? Jestem im mega wdzięczna, bo powiem wam, że dzięki temu jestem wdzięczna Piotrkowi, jestem wdzięczna im, bo dzięki nim mieliśmy ten pokój i Piotrek tu z nią spał od tam no 23:30. A ja do 3:00 mogłam się pobawić, potańczyć, pogadać z całą moją rodziną, co prawda z takich małych dzieci. Lili była pierwsza, która zasnęła, więc sobie po prostu na spokojnie, no po prostu Piotrek i tak wiedział, że musi jechać. My ogólnie przyjechaliśmy też później niż impreza się zaczęła, dlatego że on był w pracy i dlatego, że w podróży jest różnie z Lili, a też musieliśmy się zatrzymywać, no bo nie będziemy pozwalać, żeby nasze dziecko się tak zanosiło od płaczu, bo to też nie jest dobre.
I generalnie impreza była super, zobaczyłam się ze wszystkimi, pogadałam prawie z każdym, z kim mogłam. Wytańczyłam się, wyśpiewałam, trochę nawet właśnie głos straciłam. I właśnie myślałam, że będzie nam się tu nudzić, ale ten Piotrek wziął prysznic, ja chciałam, ale mama mi tam wchodzi do tego, a tam jest ślisko, więc tak sobie z nią już nie do końca, po prostu umyję tam już w domku. Wieczorem, wiecie, to jest niemowlak, więc chodzi o podróż, to powiem Wam, że było ciężko, bo ona tak jakby koło zasnęła na drzemkę jakby swoją jedną, a później już przysypiała, a wtedy Piotrkowi się zachciało do toalety na stację i ona dopiero przysypiała, a on chciał, a on się zatrzymał, no i po prostu wiecie, on poszedł do łazienki na stacji, a ona, wiecie, zaczęła się bawić w samochodzie i się rozbudziła i potem totalnie nie mogła przysnąć i płakała z godzinę, po prostu została już godzina, ona płakała, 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 myślałam, że sobie pośpi, że będzie miała humor. I na początku trochę płakała tutaj, chciała być tylko na ręku, bo już wszyscy tańczyli, my się witaliśmy z każdym, daliśmy prezenty i wujkowi, i kuzynce. I po prostu nie była chętna, głośna muzyka i tak dalej, ale no przyszło dla nas jedzonko, ja sobie zjadłam, posiedziała na kolanach u Piotrka i jechali, młodzież jechała limuzyną i się tak ludzie rozeszli, żeby tam najpierw oglądać tą limuzynę czy cokolwiek, po prostu wyszli. Ona wtedy zaczęła się rozbudzać, bo już wcześniej chciałam ją tu położyć, to nie chciała. I zaczęła, słuchajcie, co to jest kombinator? Zaczęła, pstryczki, teraz ma fazę na pstryczki. Zaczęła, słuchajcie, tam było takie ładne światło. <clears throat> Zaczęła właśnie sobie coś tańczyć, znaczy wcześniej też już trochę poszło do kącika zabaw, ale jak się oddalałam, to raczej, wiecie, raczej nie chciała być z nikim. Ale i trochę tańczyła u mojego taty na rękach, u mojej mamy, u Piotrka, u mnie. Więc tak jakby tańczyliśmy z nią. A potem właśnie sama się rozkręciła, jak ludzie poszli, pewnie się poczuła pewniej i zaczęła sobie coś tam do baloników iść, wchodzić po całej sali. I potem miała jeszcze fazę i naprawdę usnęła dopiero no, przed 23:30. Rozebrałam ją z sukienki, a miała piękną sukienkę. W ogóle Magda, właśnie dziewczyna mojego brata, kupiła jej dwie piękne sukienki i sandały. No wyglądała cudownie, ale no nawet nic nie nagrałam, tak żeby wam pokazać. W sensie mam jakieś tam rzeczy w pionie, ale to bardzo mało, bo byłam nią przejęta. I też nie mam, <laughs> słuchajcie, nic do ubrania, a Adi z Magdą jakby oni najpierw mieli mieć ten, znaczy oni ten pokój ogarnęli, zostawili sobie tu rzeczy, ale finalnie wzięli też pokój, nie jechali do moich rodziców i po prostu zostawili tu koszulę, więc ja się ubrałam w jego koszulę. Męską koszulę z kołnierzykiem Polo Ralpha, bo ja nie wiem, jak ja się pakowałam, ja wiedziałam, że ja zostanę i ja nic dla siebie nie wzięłam, mam tylko rzeczy dla Niuni. I wiecie, byłam cała przepocona po podróży, no więc dżinsy to wiadomo, dżinsy się nie przepocą, ale po prostu miałam bluzkę z długim rękawem tak przepoconą. No i zakosiłam mojemu bratu po prostu koszulę Polo Ralpha.
Więc zaraz się w nią znowu odzieję, bo no mówię, wzięłam sobie prysznic na tyle, na ile mogłam, bo Lili tam do mnie wchodziła. Więc to było super. Jeszcze popowiadam o coś więcej, ale jestem senna, no bo ile spałam? Od 3:30 jakoś, no bo o 3:00 skończyli grać, no to zanim się wszyscy pożegnali i w ogóle mówię, dobra, idę już do góry, dobranoc, bo i tak się będziemy ze wszystkimi pewnie widzieć dzisiaj u babci. No. Więc no mega było, cieszę się, że byliśmy i jestem wdzięczna każdemu za wyrozumiałość, że się na przykład spóźniliśmy, za to, że no każdy chciał pomóc i w ogóle. No i w ogóle super. Super było zobaczyć Was, rodzinko, bo to pewnie oglądacie. Mały haul zakupowy. Tutaj mamy jeszcze taką sukienusię, więc jesteśmy zaproszeni na roczek do kuzynki Piotrka. <laughs> Więc może... Jezu, do kuzynki Piotrka, do synka kuzynki Piotrka. A więc tak. Taka w niej nie wystąpiła, wystąpiła w tej drugiej. Ale te buty, słuchajcie, ja wam nawet nie nagrałam, jak ja wyglądałam. Może wam coś tu wstawię, jak ktoś ma jakiś filmik. To są buty z sieciówy, nie? Ja wam, zaraz wam powiem zresztą. Ja wam nagrałam taki klip. Czy ty jesteś cyrkus? Nie? Ja wam nagrałam, spokojnie jakby co, ona umie schodzić, wchodzić, wszystko kontroluje, jak coś to rzucę telefon i do niej pobiegnę. I ja wam chciałam powiedzieć, że te buty są niewygodne i że ich nie założę. Te buty ja najdłużej wytrzymałam w szpilkach, co prawda no my się spóźniliśmy, więc może się nie liczy. Natomiast one były ultra wygodne, kosztowały 70 zł i kupiłam je w Pull&Bear na przecenie. Więc bardzo polecam, będę je nosić normalnie. Bo są przekozackie, najlepsze buty, jakie miałam, jednak te, co macie odkryte palce, one są dużo wygodniejsze niż takie zakryte szpilki, więc naprawdę polecam. Ale to były sandałki Lili. Magda je kupiła za 30 zł w CCC, więc takie cuda możecie dorwać za tyle. No i tutaj co? Lili myje zęby na przykład. <laughs> Ale wam chciałam pokazać sukienkę, w której ona była. To przełożyłam do brudów. Zaraz wam pokażę. No moim zdaniem to są akurat bardziej jej kolory, więc po prostu ta była jeszcze bardziej okazalsza. Z tyłu z taką kokardą i tutaj jeszcze z koronką. Ale tamta druga jest też piękna i też, no kurde, nawet nie wiem, która lepsza. Po prostu my tu tak w biegu przyjechaliśmy, że nawet nie zdecydowałam, w którą ją ubieram, tylko po prostu Magda wyjęła dwie i ja ubierałam siebie, mama ubiera ją i tak. Tako. Ale dwie są śliczne. Nie wiem, dajcie w komentarzu znać, która wam się bardziej podoba.
Ale Lili jednak bardzo ładnie w białym, bo ma ciemną cerę, co prawda no w jasnym różowym też jest ślicznie, co nie? A ty chyba miała więcej tiulu i tak jednak bardziej księżniczkowo to wyglądało. A tutaj Lili robi porządki, czyli... Aha, znalazłaś padzika, mama ci włączy. Ona wszystko od rana po prostu znalazła i sobie bierze. Dla niej też nie mam jakoś tak ultra dużo ubrań. Tutaj rajstopki jeszcze Magda jej kupiła. No ale to są buciki. Dwudziestki. To jest Cupcake Couture. To jest chyba właśnie ta firma, co też moja mama jej kupiła sandałki. Także tak. Tyle, kochani, na teraz. Nie wiem, kiedy się odezwę, znaczy kiedy w ogóle to wstawię, czy cokolwiek, bo ja nie brałam żadnego laptopa do montowania, nie wiem, ile tu będę. Pewnie do jutra jakoś. Właśnie, muszę zadzwonić do przyjaciółki, bo chciała chyba do nas wpaść, więc muszę z nią ustalić co i jak. No i jak coś, to kupić bilet. Ale wolałabym jechać w poniedziałek rano, wiecie czemu? Bo stresuje mnie dużo ludzi w pociągu i ja sama z dzieckiem. Po prostu mnie to stresuje! Nie lubię tego. Więc jeszcze się tego uczę wszystkiego i większy komfort. Nie wzięłam sobie nic do twarzy, jakiś... No nic do porannej rutyny, więc jakby umyłam tylko twarz prysznicem. No i tak bez... jakby wzięłam do zmycia makijażu, więc zmyłam sobie makijaż, to tak. No ale nie mogę sobie zrobić pielęgnacji i to... No ale w sumie ja jadę do mamy, więc tam wykorzystam jej kosmetyki, to na spokojnie. W sumie to nie byłaby tragedia, ale <laughs> ja nie wzięłam nic swojego, w sumie za żadnych swoich ubrań, a jednak w swoich się czuję no po prostu najlepiej. No ale dobra, jakby będę wracać pociągiem, więc tak. Więc po prostu coś tam od niej ukradnę i w sumie dobrze, że mam mało rzeczy, także tak. Dziękuję Wam za wysłuchanie na ten moment i widzimy się nie wiem kiedy, nie wiem w jakich okolicznościach, ale tyle Wam na razie chciałam powiedzieć. Ja tu będę spędzać czas z rodziną, bo po to tu jestem, będziemy też odwiedzać dziadka, babcię i wszystkich, z wszystkim jeszcze chcę się zobaczyć. Więc dzwonię do mojej przyjaciółki, bo mnie o to prosiła. Buziaczki!
Hej moi kochani, robimy szybki łazienkowy haul. Rzeczy głównie z Pepco. Są to rzeczy od mamy Piotrka, mojej mamy i jeszcze prezenty od mojej kuzynki. Serdecznie pozdrawiamy wszystkich. I Zaczynajmy, bo jest przed 11, jakoś za 20 i mała jest na drzemce. Byłyśmy już na placu zabaw po chleb. Brałyśmy kąpiel, znaczy Lili brała. Bardzo Wam polecam w ciepłe dni, kiedy Wam dziecko marudzi. Jak macie dziecko, które oczywiście lubi się kąpać, to parę razy schładzać, dawać pod prysznic, żeby się trochę pobawiło. Dla Was to też jest czas wolny, chociaż chwila. I naprawdę jak jest dziecko marudne, a lubi, to nie zaszkodzi niemowlakowi, czy już nawet nie niemowlakowi, żeby się parę razy dziennie schłodziło, czy pobawiło w wodzie. To jest tak, jakby się dziecko bawiło w basenie. Jeśli nie macie ogrodu, baseniku żadnego, macie po prostu mieszkanie, nawet nie macie dużego balkonu, no to macie po prostu wannę i to Wam wystarczy, czy tam prysznic. Anyway, zacznijmy, <laughs> zróbmy tego haula. I tutaj mam od mamy Piotrka. Jeszcze były skarpetki, ale też większe, więc już to nie będę Wam pokazywać. Zacznijmy od sukienki. Ona jest na rozmiar 86. Proszę bardzo. Z Bambi. Jest śliczna. Taka tutaj z tiulem. Tu są takie srebrne serduszka. Światło jest jakie jest. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Kolejna rzecz jest troszkę większa. Jest to secik taki z Disneya. To jest na 92, więc będzie miała już na taki wrzesień. Jest to bluzeczka. Tu na taką łaskę zapinana. Czy to jest body? Bluzeczka. Biała bluzeczka i disneyowska jeansowa sukienka, ale bardzo wygodna. Tu ma takie guziczki i kieszonki. Mega ładnie. Kolejna rzecz się zdublowała, tylko na szczęście jest inny rozmiar, tu jest 86. Takie spodenki morelowe. To jest takie falbaneczki. Tutaj mamy paseczki i kokardkę. Moja mama kupiła takie same na 80. Więc ogólnie zakupy te są od mamy Piotrka. Dostaliśmy je w prezencie i tak jakby jeszcze od babci. To jest na 86 z Simbą. I tu ma takie słodkie kokardki. Takie geterki. Mega ładniusie. Szczerze mamy mało krótkich rzeczy, geterków mamy dużo, ale to lato wcale nie jest takie upalne, jak miało być, więc jest git. I tak, dobra. Zaraz Wam powiem, tu jest jeszcze bluzeczka. Jest jeszcze jedna rzecz z Turcji.
To jest bluzeczka na 86 też. Z taką kieszonką, tu falbanki, zwykła biała, właśnie z taką rozgwiazdą. Fajna. Ta i ostatnia rzecz jest z Turcji, Louis Vuitton. Proszę bardzo, ale wersja myszka Miki. Jest to też taki morelowy kolor. Bardzo ładna i to jest taki rozmiar też 86 na 92. To jest tak. I z moją mamą wybierałam też ja rzeczy, ale też parę wybrała ona sama wcześniej, więc to będzie akurat od mojej kuzynki. Dobra, pierwsza rzecz to są spodenki na 80. Takie mega cute, z takim kotkiem w paseczki. Tu mają takie guziczki, są na gumce. Urocze bardzo. Kolejna rzecz wybierałam ja na 74. To w ogóle są takie ceny 5,50, czujecie? Za 5,50 takie spodenki mi się wydawały. Takiego niebieskiego ona nie ma. Tu mają też takie falbanki, są takie bufiaste i tu jest też kokardka. I tu jest takie kropeczki. Wydaje mi się, że 74 po prostu wystarczająco, to trzeba po prostu patrzeć, jaki typ spodenek i tak dobierać rozmiar. I do tego za 4,50 była taka koszulka. Na 80 wzięłam, bo mi się wydawało, że jest przeurocza, przesłodka. To jest taki konik morski. Po prostu taka niebieściutka. Takiego koloru nie ma. Jest na ramionczkach. I to po prostu fajnie jako zestaw. Tutaj od mojej mamy, w sensie, że ona już wybierała spódniczkę, też 74. To jest taka z falbanką i tu ma narysowane też jakieś rozgwiazdy, ślima, muszelki, serca. Bardzo ładna. Tu są te spodenki tylko 80, więc te same. Tutaj taki dwupak bluzeczek z krótkim rękawem. Co tu jest napisane? Juicy Summer. One były po 5,50 i druga jest fioletowa. Czy mam jakiś napis? Nie. Ona jest zwyczajna fioletowa, ale za takie ceny to szkoda nie wziąć i to jest 80. Więc wziąłem tak, bo one nie są w żaden sposób poluzowane, a przez głowę ciężko czasami, mimo że Lili ogólnie ma bardzo małą głowę. Później jeszcze taki secik.
Takie śliczne spodenki. To jest ten secik. Co nie? Takie troszkę wafelkowe. Do tego taki crop top z gruszką. <laughs> To jest napisane Tiny and Sweet i coś jeszcze na zielono. I to wzięłam na 74. To już było po 25. Mówię Wam tylko ceny tego, co nie jest tak jakby prezentem, w sensie, no nieważne. 80, takie spodenki jasne z kokardką i tu też z falbankami z tej organicznej bawełny. I ostatnia rzecz za dyszkę, body ze stitchem, ale tym różowym. I wzięłam na 80. Jest cały. I okej. Od kuzynki z Sinsaya widzę. 86, taka śliczna bluzeczka. Tu ma falbanki. Do tego są prześliczne ze stitchem również spodenki jeansowe. To są dwa stitche, napis love, kieszonki, a to są jakby kieszonki. To jest rozmiar 86 też. I do tego taka piękna sukienka, nie wiem, czy ona też jest z Sinsaya? Tak. 86. Przepiękna i przeurocza. Więc to by było na tyle. Nie wiem, kiedy to wstawię, bo jest już 17 lipca i jest u nas przyjaciółka od poniedziałku. Dzisiaj jest czwartek, więc nie wiem, ile będzie jeszcze u nas i po prostu spędzamy sobie razem czas, więc nie nagrywam, nie montuję. Jak będzie ten filmik, to będzie i tyle. Buziaczki.